Boże, zachowaj. No ale nikt przecież nie będzie tego czytał. Piszę dlatego, że czasami mam takie chwile rozpaczliwe, że czuję, iż muszę się trochę wyspowiadać. A przed ludźmi tego nie robię, bo dotychca-, dotychczas nie mam nikogo, kto by mój ból podzielał. Bo, bo my jesteśmy bardzo chłodno wychowani. I rodzice może i nas kochają, ale ich miłość objawia się tym, żeby nas nakarmić i ubrać. trzydziestego listopada, wtorek. Och, po cóż żyć na tym świecie tak marnie jak ja? Być nielubianą przez nikogo, nawet przez własną matkę? To jest bardzo ciężkie i straszne. Matko, powiedz mi, co ja ci zawiniłam? Czym ci ubliżyłam? Czym głupia? Czym niedojda? Czym w ogóle zbyteczna tobie? Ach, może być. Więc ci ustąpię. Dawno już mam zamiar odejść od was. Pojechać do Ameryki. Ale teraz każdy cierpi, a więc co to za wyjątek ze mnie? Cierpię bardzo, że nie mogę się usunąć im jako zbyteczna. Och Boże! Oni myślą, że jeżeli tylko mam jedzenie, to już powinno mnie zadowolić i uszczęśliwić. O, mnie potrzeba jedzenia, ale jedzenia miłości, abym mogła posilić trochę ducha mojego. Ale tego zdaje się już mieć nie będę. A więc pójdę sobie, ustąpię. Ale gdy już daleko będę od was, wtedy zauważycie swój błąd. Lecz będzie za późno. pierwszego grudnia, środa. Wczoraj była taka sprawa. Myłam się w kuchni, więc zamknęłam drzwi. Już się ubierałam, gdy Sabina stuka. Ale nim zdążyłam otworzyć, już poleciała się skarżyć na mnie. Otwieram drzwi, spotykam Reginę, która mi mówi, że mama mnie woła. Wchodzę i pytam, co mama sobie życzy. A mama na to: chcę, abyście zostały po mnie sierotami.
Ja się pytam, dlaczego mama się gniewa? A mama to samo powtarza. Chcę, abyście zostały po mnie sierotami. Bardzo mnie to zabolało. Zaczęłam płakać. Bo dlaczego mi się to należy? Ja, która szanuję rodziców, nie wyzywam ich, tak jak Sabina. Jestem posłuszna, mało wymagalna, mniej kosztująca, a mniej lubiana. I to mnie bardzo zabolało. Gdy już zaczęłam płakać, matka mnie woła i każe mi dojść do kufra, aby wyjąć wstążkę dla Reginy. Doszłam do kufra i zaczęłam szukać, lecz nie znalazłam. Ale szukając dalej, ukłułam się w palec. To garbarski nóż skaleczył mnie. Wtedy dopiero matka zmiękła i ja sobie wtedy pomyślałam, kiedy już krew moją widzi, wtedy dopiero się udobrucha. Mam ochotę paść mamie do nóg i powiedzieć jej, że się nie gniewam, ale jestem tak chłodno wychowana, że pomimo wysiłku nie mogę. Mama w gruncie rzeczy jest dobrą duszą, lecz za to jedno mam do niej żal, że się daje buntować i nie wierzy mi. A jak się mama ze mną obchodzi, to tylko winna jest Sal. Och, Salu, gdybyś wiedziała, jak cię bardzo nienawidzę. szóstego stycznia, wtorek. W ostatnich czasach nic nie robię. Tylko jem, czytam i spaceruję i śpię. I zawsze to samo. Otóż mi się to wszystko sprzykrzyło. Pragnę coś uczynić dla społeczeństwa. Wśród rozmyślań wpadłam na zbawienną myśl. Dotychczas miałam zupełnie inne pojęcie o kobiecie i małżeństwie. Kobieta emancypantka nie miała dla mnie uroku, gdyż zawsze przedstawiała mi się w wyobraźni w spodniach, z kokieterią. Przy tym ma męskie ruchy i w ogóle jest typem męskim. A ja kobietę lubię kobiecą.
Miękką, uczuciową, kochającą. W dziecinnych marzeniach moich wymarzyłam sobie, by w małżeńskim pożyciu nie chodzić za zarobkiem, lecz być w domu, dogadzać we wszystkim mężowi, być osłodą jego życia. Lecz coraz bardziej dochodzę do przekonania, że nie ma takich ideałów, patrząc na nasze życie rodzinne. Być niewolnicą męża i nic nie móc zaradzić temu, wiecznie cierpieć i wiecznie się kłócić i gryźć się i nie być jednością, by pójść ręka w rękę przez życie z mężem, jest bardzo bolącym. I tu wchodzę w filozofię. Dlaczego tak ma być? No dlaczego? Czy kobieta nie zasłużyła na więcej, jak na wieczne męczarnie? Na podległość i uległość? Nie. Kobiecie należy się to samo, co mężczyźnie prawo, a może i większe, bo mężczyzna daje kobiecie marne tylko utrzymanie, a kobieta daje mężczyźnie przyjemności życia, rozkosze i szczęście, okupując to bólem. No i z tego filozofa-, z tego, z tego filozofowania wyciągam taki wniosek, by się dalej uczyć. Bo w razie czego, gdy nie znajdę człowieka, z którym bym mogła pójść ręka w rękę przez życie, lub też gdy nie będę szczęśliwa w pożyciu małżeńskim, nie być podległą mężowi. dwudziestego szóstego stycznia. Kochany ojcze, kochany ojcze, bardzo pragnę się uczyć. Dobrze, moje dziecko, a skąd weźmiesz na to pieniądze? No i czulek mi da. Da, a jeśli je będzie miał? Tymczasowo na naukę pieniędzy nie ma. Tatusiu, a jak potrzebna jest elegancka suknia, gdyż nuda i chce się pójść na bal lub na zabawę, lub na koncert jakiś, to na to są też potrzebne pieniądze. No to jest konieczne, na to pracuję. Więc niech pieniądze, które mają być na stroje i zabawy, ojciec mi da na naukę. Wyrzekam się ich zupełnie. A jak potem zechcesz i to? Wyrzekam się ich na czas nauki. A jak zechcesz? Przypuszczam, że się nie uczę ku zadowoleniu ojca, ale ojciec nie widzi, jakie z tego zło wynika.